I zobaczymy, dużo będzie zależało od tego skoku niemieckiego zawodnika Philippa Raimunda, który w pierwszej serii osiągnął 133,5 metra. Zobaczymy, czy zdoła powtórzyć, a może lepiej skoczyć. Oczekujemy na... Oj, puścił go już trener i zobaczymy, czy jest w stanie zagrozić Andrzejowi Stękale. O, daleki skok. Ten odjazd narty przy lądowaniu nie będzie miał dużego wpływu, bo przy tej odległości punkty za same metry będą olbrzymie. 143 metry, czyli najdalszy skok w tym konkursie.
Rewelacyjny skok, ale odjętych ma 27,6 punktu. No nie wiem, czy to aż się w tym wektorze zmieściło. No ale niech będzie. I Raimund jest poza podium, jest dopiero czwarty.
Czwarty, tak. Minus 20.